Cześć, siemanko, z tej strony Bartek, kanał Moto Pasja Podhale. Mamy czwartek, popołudnie w czwartek, pracę dość fajnie szybko skończyłem i zadzwonił do mnie Marcin. Cześć Marcin.
Siema, siema.
I postanowiliśmy, że przejedziemy się gdzieś na Podhale, pojeździć na motocyklach, bo następne półtora tygodnia zapowiadają niestety brzydkie. Trochę słońca, trochę deszczu i raczej się nie wybierzemy nigdzie na motocykle. A też teraz tak gadaliśmy z Marcinem, no w końcu udało nam się na te motocykle wybrać, bo tak albo praca, albo praca, albo wyjazdy i no nie szło się jakoś zgadać, żeby pojechać.
No, dokładnie.
A ja też dość dawno nie jeździłem, bo sami wiecie, troszkę awaria, troszkę robienie z motocyklem. Jeszcze wczoraj też był u mechanika, zmieniliśmy na szybko na świece irydowe. No i testujemy, jeździmy. A my lecimy na Zakopane, jak już wspomniałem prawdopodobnie, chyba tak. Lecimy na Zakopane, Gubałówka Zakopane przez Dzianisz i będziemy myśleć później pod skocznią, pod Krokwią, co będziemy robić dalej. Ja wstępu nie przedłużam, zapraszam do filmu.
You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible.
Po raz kolejny jestem na Gubałówce z Marcinem, który jest tam z tyłu i mamy piękny widok dzisiaj na nasze piękne polskie góry, czyli na nasze Tatry. Jak zwykle, jak to na Gubałówce wieje, ale mam nadzieję, że będę słyszalny. Dzisiaj już góry są dość mocno widoczne. Znaczy nawet nie tyle co mocno, ale są ładnie widoczne. Ostatnio jak tutaj byliśmy na Wielkanoc, jak widzieliście, były zamglone pyłem z nad Sahary. Nie brałem drona dzisiaj, żeby nagrać coś z drona, ale strasznie tu wieje i takim dronem jak mój ciężko by było. I patrzcie, jaką mamy okazję. Wojskowy MiG. Mieliśmy okazję zobaczyć wojskowego MiGa. Stacjonują teraz tutaj u nas na Podhalu, bo mają ćwiczenia. I fajnie go było zobaczyć tutaj pod Tatrami.
Zgodnie z tradycją naszą trasę na Podhalu lecimy pod Wielką Krokiew. Muszę przerwać złą passę, która była od Wielkanocy. Motocykl musi odpalić pod Wielką Krokwią.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Widzimy się na miejscu.
Dzisiaj już nic nie może się złego stać.
Nie powinno się nic stać właśnie. Motocykl przygotowany, porobiony. Tak więc mam nadzieję odpukać w niemalowane, że będzie ok. A później zobaczymy jak czasowo. Mamy dopiero 6:00. Dnia dzisiejszego pod skocznię wjeżdżamy od strony, którą zawsze wyjeżdżamy. Tu są mała, średnia, a przed nami jest wielka krokiew. Idziemy sobie stanąć na parking, gdzie zawsze stajemy. I idziemy sobie z Marcinem na piweczko zero.
0-0, zgłoś się.
W niedzielę wielkanocną. Tutaj pod tą krokwią miałem awarię motocykla i stąd pojechałem już na przyczepce do domu. Dzisiaj jestem znowu na motocyklu i mam nadzieję, że żadnej przygody nie będzie. Idziemy sobie zaraz do knajpki z tyłu na jakieś piweczko zero. Żeby zakopać klątwę Zakopanego i Wielkiej Krokwi, odpalamy motocykl. Voilà. <laughs> Działa i działa i musi działać.
Rysnął?
Risnął, jak to Marcin powiedział. Risnął. Marcin, gdzieś jest, widzę cię.
Chodź, chodź, masz tu miejsce. Masz tu, panie, miejsce.
No.
I śmigamy troszkę inną traską w kierunku Nowego Targu. I potem już prosto do domu. Niestety czas nas dzisiaj na więcej nie puści.
A ja włączyłem kamerę. Marcin zaczął gadać, więc twierdzę, że wyjazd z Zakopanego spod Krokwi przedstawi wam Marcin.
Skręć na Shell po zniżkę 20% na kawę i przekąskę, a dodatkowo
Tak więc ja jeszcze dopowiem, jedziemy normalnie starą Zakopianką do domu. Będzie więcej czasu, to może wam w końcu nagramy, bo też taki był zamysł, ale jednak jak tylko przyjechaliśmy tutaj, to stwierdziliśmy, że Że nie nagrywamy, bo w końcu chcę wam nagrać naszą standardową, główną trasę po Podhalu, czyli z Głodówką, z Łapszanką, z Czarną. No ale niestety nie ma na to na razie czasu. Śmigamy zatem. Na patelniach piękne słoneczko i oczywiście my na motocyklach. Jeszcze do zachodu.
Czego chcieć więcej?
Jeszcze dokładnie. Czego chcesz więcej, chociaż do zachodu jeszcze ho, ho, z godzinka pewnie jak nie lepiej. Ja, jak widzicie, zielone światełko, grzeję sobie manetki, żeby było cieplej. Naprawiłem grzanie tyłeczka, okazało się spalony bezpiecznik. Wczoraj byłem u Maćka. Okazało się też, że nie miałem stopów na klamce. Powodem był czujnik na klamce. Też się zepsuł, motocykl ma 22 lata, miał prawo. A my teraz na głównej patelni. I kolaneczko, Marcin, kolaneczko.
Tak.
<laughs> Pewnie komicznie to wygląda. Z takim oto widokiem na Skomielną Białą, na pięknie zachodzące słońce. Żegnamy się z wami. Byliśmy na przejażdżce z Marcinem na Zakopane. Przejechać się po pracy. Troszkę już zimno. Za chwilę się będziemy rozdzielać z Marcinem. On jedzie do siebie w stronę Suchej, a ja w prawo do Rabki na centrum. Dzięki za oglądnięcie tego filmiku, filmu, bo też komentarze czasami dajecie, że zdrabniam filmiczek, film. Dzięki za oglądnięcie. Zapraszamy oczywiście like, sub, dzwoneczek, lista najnowszych subskrybentów tutaj się pojawi. Coraz ich więcej, bardzo dziękuję. A my się żegnamy z Marcinem. Dzięki, Marcin, za przejażdżkę.
Dzięki, dzięki.
I do zobaczenia w naszych następnych nagraniach. Trzymajcie się, cześć.
Siema.
No to podjedź jeszcze na strzałeczkę.
Jadę, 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 jadę.
Jadę, do zobaczenia.
<laughs> No, dzięki Bartuś, będziemy w kontakcie.
<laughs> No bo tak to ja również. Jesteśmy w kontakcie.
No.